Smoke some weed and chase a blue goose shots with beer now. Hey.
Siema, z tej strony Malti, jest tu ze mną Apis T V.
Witam ojca dyrektora, dzień dobry.
No, jesteśmy sobie na stronce Open C S G O, nowa strona w C S-ie, taka do otwierania skrzynek. E, wiem, że to może nie jest ma-, e, Minecraft ani nic, ale zostawcie też łapkę w górę. E, raz na jakiś czas og-, nagramy sobie opening, raz w miesiącu, coś takiego. E, no i co, jesteśmy sobie na stronie Open C S G O, fajna strona, nie?
No, zwłaszcza, że jeszcze coś możecie dostać, no bo trochę dolarów jest, więc na pewno coś dla widzów poleci, nie?
No i oglądajcie do końca, zostawcie czterysta łapek, pięćset łapek zostawcie, napiszcie też komentarz i tu wam pokażę i co, dajcie tutaj subscriber, tutaj jakie macie opcje, dajecie subscriber, dostajecie powiadomienia ze strony, bardzo dobra opcja. No i co, i tutaj mam trzysta euro do dzisiaj do, kurde, Krzysiek.
No, otwieramy.
Czekaj, i co?
Aha, i a propos tego, tego dzwonka, nie? To to jest głównie po to, żeby można było wygrać coś w giveawayu, nie? Będzie was informowało o każdym giveawayu.
No, no, no. Dokładnie, patrz jakie tu dropy w ogóle lecą, widziałeś? Kosy same? Kurde.
No hop, jak tu otwierają.
Fejda gościu wyleciał.
A tu gdzie przed chwilą Bayonet Autotronika, ten co chciałem tak mieć, nie?
No i czekaj, e, jeżeli wejdziecie przez mojego linka, dostajecie bodajże tam, normalna osoba dostaje, e, jak wejdzie bez niczego, dostaje chyba tam trzydzieści centów, jeżeli wejdziecie przez mojego linka, będzie w opisie pierwsza, e, linijka opisu, wejdziecie przez mojego linka, dostajecie chyba tam koło sześćdziesięciu centów, coś takiego, czyli macie na darmową skrzyneczkę tam jakąś, więc myślę, że warto, nie?
Ten zarąbisty. No Milspeka możecie otworzyć i dodatkowo to jest taka fajna opcja free case, nie? Że możecie otwierać codziennie za darmo skrzynkę.
No pokażemy free case. No codziennie za darmo macie free case i może otworzę.
Otwórz, no o właśnie, otwórz ją, ja też odpalę, nie?
Nie mogę, siedem godzin.
Znaczy cztery otwórz. Aha, ja też, ja mam dziewięć, nie? No ale w każdym razie tu można Fire Serpenty i inne ciule muje wygrać, ale na to jest mała szansa, wiadomo, bo darmowa skrzynka, nie?
No dobra. A tu są też active promo code, ale to jest jakieś giveaway.
No.
Macie PayPala, możecie skiny wpłacić PayPalem, jakiś PaySafe Cardem możecie, G dwa. Fajnie, PaySafe Cardem można nawet gdzieś? Nawet nie wiedziałem.
No. No to hopie, to Krzysiek szalej, otwieraj już, bo mnie nosi.
Tu wpłaca coś. <laughs> Kurde, ale jak coś wyleci z słabego, to co pierwsze?
Otwier-, otwieraj.
Lecimy, Krzysiek!
Zacznijmy, ej, zacznijmy od coverta. Tak tradycyjnie, nie?
Dobra, kowerta. sześć euro leci tutaj, Meduza może Dragon Lore.
Coverta lecisz.
sześć euro tylko skrzynka.
Jak dropnie, słuchaj, jak dropnie Wasteland Rebel, to dla mnie jest. Bo to jest mój ulubiony skin. Jak będzie Wasteland Rebel, to dla mnie.
Kurde, żeby kameleon, dobra, lecę, Krzysiek.
Taki akasz.
Otworzyłem!
Oby nie kameleon.
Gdzie kameleon?
Tak?
Leci, czekaj. Asimov? Nie, kameleon, kurde. Ale trzy euro kosztuje. Nieźle chyba, nie?
A no to... No w sumie jak masz sześć euro skrzynkę, dawaj jeszcze raz.
Jeszcze raz? Dobra, leci jeszcze raz. Kurde, myślałem, że Asimov, nie? Jaki obsrany.
A Asimov to już by było coś, nie? To już by było coś warte.
Leci, Krzysiek, leci. Uuu. trzy euro.
Co to jest? Ale co dropnąłeś?
E, e, nie, e, H T R Box, Gaila.
Krakena?
Za trzy euro.
Dobra, to pie-, pieprzyć, pieprzyć tą skrzynkę.
Jeszcze raz może?
Ja to bym, wiesz co bym otworzył? Najchętniej? Ja to bym otworzył teraz.
Dobra, nie, bo to...
Teraz idźmy tak mniej więcej po kolei z tymi tańszymi skrzynkami. A K M K, M cztery A jeden S i potem coś tam, wiesz, no te, ta-, te tańsze.
To za W P-ami pierwsze.
Za W P-ami, dobra, leć.
Dwie skrzynki, po dwie skrzynki, leci.
Ja stawiam...
Tu fajnawki są.
E, ja stawiam na Elite Builda. Elite Build będzie. Co jest?
Kurde. Aż słabo dropi. A W P Worm God za dwa euro.
Ale co trafiłeś? No to w sumie skrzynka cz-, skrzynka cztery.
Kurde.
Dawaj jeszcze raz.
Jeszcze raz otwieram. Kurde, jak Krzysiek, ale to ja chcę coś dobrego tutaj dropnąć, a nie jakieś. Leci jeszcze raz.
No to ja też, no tak.
Tego pioruna. Sunil Leo.
Pioruna?
Za siedem euro.
A to... Ej, no to to jest... Właśnie ci miałem powiedzieć, że jak to jest Factory New, to jest dużo warte. Ja bym to sprzedał, bo to w sumie jest brzydkie, a drogie. Chociaż, nie, dobra, zostaw.
Dobra, jeszcze jedną, co? Co ty jeszcze jedną?
Jeszcze jedną A W P, dobra, no to otwieraj, lecisz.
Dobra, leci jeszcze jedna. Chyba wszystko powiedzieliśmy to, co mieliśmy, nie?
Booma ja teraz stawiam. No. Teraz dropnie d-, y, boom, A W P, mówię ci.
Safari Mesh. Nie, no ale...
Kurna, pieprz, dobra, pieprzyć te A W P.
Dobra, nie, to, to jest... Ale coś słabo dropi, nie wiem, o co chodzi. Kurde.
Ej, no to lecimy z nożami?
To czekaj, nie, na jeszcze jak A K C M ki.
Aha, no to A K teraz, nie?
A K C, no.
Niechże dropnie coś spoko.
No to ko-, kosa też słaba poleci.
Frontside Flippy.
Kosa też słaba poleci, bo kurde. Chyba szczęścia dzisiaj nie mamy.
No. A może wykorzystamy, wiesz, P H?
No ja Safari Mesh. Co ty pierniczy, szesnaście centów.
Znowu?
Najgorszy drop, no ale czemu?
No nie wiem. Fa-, pech na razie, dobra. Otwierajmy M cztery jeden S.
Kurde, jeszcze raz Akacz leci, jeszcze raz.
Jakby tak tą M-kę w StatTraku, tą Decimator.
Krzyczy. Elite build, ale co jest z tym dropem?
No nie wiem.
Ej, bez kitu, no same na razie.
Zamiast...
Ej, nie wiem, co się dzieje. Tu pięć minut odcinka już, dobra, z zamkami, z zamkami, no.
Dobra, dawaj M cztery jeden S.
Po dwie skrzynki, ale słabo coś dropi.
No, M cztery jeden S otwierasz?
Ja zaraz otwieram te droższe, bo to bez sensu, opie. Tylko pieniądze tracimy.
No, no bo gówno na razie idzie. Dawaj.
O!
M cztery jeden S? Co to jest?
osiemdziesiąt euro! <laughs> O, M K!
Za co?
Ta, ta różowa, ta żółta, ta żółta, osiemdziesiąt euro. <laughs>
Cza-, jaka żółta? Czekaj.
O, na odcinku widzisz?
Jak ona się nazywa?
E, Han, Tigo, Fire, ta taka, taka, ta, wiesz.
Chantico Fire, o wiem, ona jest zarobista, no.
No, osiemdziesiąt euro.
Fiki, no i chopie, chciałeś, chciałeś zarobić, masz. Jest git, już jesteśmy chopie na plus.
Dobra, jeszcze raz leci z zemkami. Kurde, Krzysiek.
Dawaj, jeszcze raz.
Leci jeszcze raz.
Jakby tak chopie Decimator albo ten Knight poleciał, to by było zarobiście.
Atomic, a Loli za sześć euro. Może być.
A, no to, no ale i tak na plusie jesteśmy, dobra, to jest git, to jest zarobiście.
Ej, to jeszcze raz, jeszcze raz. Ej, to zarobiste temki. Słabo na początku szła teraz?
Znaczy to...
Może Hyperbeasta albo coś Ikarusa.
No. Ikariusa jakbyśmy dropnęli, o hopie, jakby mi Ikariusa dropnęli, to...
Bazyliszek.
No to to mało jest.
dwa euro. A prawie wyleciał ten Decimator.
Ile?
To, to ta nowa e, Star Treku.
O, no to to jest drogie. Dawaj M cztery A cztery.
To jeszcze jedną, nie? dwieście pięćdziesiąt euro zostało.
Jeszcze jedną? cztery aż?
Dobra, jeszcze jedną, no.
No to dobra. Ile ci zostało?
dwieście czterdzieści osiem.
A musi zostać, poczekaj, musi zostać, e, sto czterdzieści, żeby otworzyć te dwie, dwie najdroższe.
Kurde. Z... dwa euro, bazyliszek. Jeszcze raz, bo mnie kusi. Albo dobra, nie. Bez przesady.
Weź M cztery A cztery, bo to jest taka sama szansa, że wydropisz coś dobrego w każdej skrzynce. To jest nawet droższa.
Tylko że to euro tańsza. No, euro.
I chłopie, jakby my tak hola dropnęli.
Ale...
Dawaj, Asimowa.
Dobra, leci.
Lecisz.
Dwie skrzynki.
Asimowa albo Des... albo Desolate Space. Asimov albo Desolate Space.
Co jest?
Evil Diamond. trzy pięćdziesiąt. Nieźle.
No w sumie, ale skrzynka ta jest najdroższa, ona jest sześć euro. Jeszcze raz dawaj.
Nagrywa się wszystko, to będę sprawdzał.
No ogólnie to skiny, mało jest ładnych skinów do emek.
Już sześć i pół minuty, kurde, coś trzeba szybciej, Krzysiek.
No właśnie.
Dobra, leci jeszcze raz zetką.
Jeszcze raz? No dawaj.
Dawaj, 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 dawaj.
Lecimy z tematem.
Griff. dwa dwadzieścia.
Dobra, dalej. Lecimy z drogimi. Weźmy, rypnijmy Fade'a za dziesięć. Jakby tak chłopie dropnął jaki Glock Fade albo chłopie tak.
Jakiego fejda? Aha, no w sumie no. No, otwieram. O kurde, tu są.
Tylko ja stawiam, ja stawiam, że pójdzie ci...
O skurczy, to może kosa.
No są drogie, tylko, tylko wiesz, wiesz jaka jest prawdopodobieństwo, że dropniesz coś rzeczywiście leci.
Dobra, otwieram. Leci, leci Krzysiek samego se na razie lecą.
Dobra, no.
Prawie Marble Fade.
A co ci dropło?
Faded Zebra za euro.
Rewolwer? A, no to gówno to jest.
Ale prawie ten.
Dobra.
Flip Knife Marble Fade. Dobra, jeszcze raz, nie? Tak, żeby wiesz, starczyło. No, dwieście dwadzieścia.
No, a potem weźmy na tego... Na tego Hardenta.
Dobra, leci jeszcze raz Fade.
No.
Taki karabin abym srał chyba.
<laughs> Hopie.
Kurde, rewolwer za cztery euro.
Dobra. To pieprzyć to.
No chyba nie ma sensu, no.
Dawaj. Dawaj y, Hardenta. Bo to jest...
Eee, jakiego hardenda? Aha, trzynaście?
No, jest taki akacz w takiej skrzynce. Co?
A też mnie gardło boli, to sorry, jak będzie jakieś nagranie albo coś innego. Ale to jeszcze jest droższe od tamtego, a to są gorsze itemy. A bo A K P dziewięćdziesiąt to jest drogie jest.
Właśnie, ale w sumie masz większą szansę na lepsze.
Dobra, leci. dwieście euro zostało.
Leci Hardent?
No. Leci, leci.
No i git, no to jeszcze otwórzmy premiuma.
Prawie kosa!
Co jest?
O kurde, pół milimetra.
Co dropłeś?
Eee, Case Hardened pięć siedem, cztery euro. Może jeszcze jeden otworzymy, co?
A. Znaczy, ja bym teraz za Elita się wziął.
A, w, w sumie no.
Bo... No, weźmy Elita. Bo tu jest duża szansa, że może dropnąć coś ponad trzydzieści. Takie Ikariusy, Blazy.
trzydzieści euro. Poleciało, leci.
Dawaj.
Krzysiek, jak wyleci coś słabego.
Ja sta- Wasteland Rebel. Wasteland Le- Rebel, błagam. Niech to poleci. Co jest?
P P Bison. Za sześć euro.
A, to najgorsze gówno z tego. Dobra, to rąbać to.
Najgorsze, ale...
Ej, otwórzmy teraz ko kosę albo cheat case'a.
Kurde. Nie, ja bym dwie kosy otworzył, wiesz? Albo teraz kosę bym otworzył.
No to otwórz kosę, ale nie no, w sumie tu są też...
To może wyleci, ale kosę masz pewną, nie? No ale kurde.
No to dobra, no to otwieraj najpierw. Zobaczymy jaka kosa. Jak dobra poleci kosa, to jeszcze raz to.
Dobra, otwierać?
No.
Dobra, poszło osiemdziesiąt euro, poszło osiemdziesiąt euro.
Le
Kurde, nie jakieś ten, słabe.
Leci. Crimson Weby jakby tak poleciały któreś.
Falchion Knife Safari Mesh.
To jest? O cholera, to gdzieś na samym dole.
Ja... No to zarąbiście.
No to dawaj tego cheat case'a.
Ale słabo ty.
Bo to są w sumie spoko. Ale tu są też te nowe kosy, nie? I w ogóle zarobiste są, są tu rzeczy tak w ogóle.
Shit Knife, ale to nie wyleci nic dobrego.
No ale no w sumie tam masz Safari Mesh, nie? Za ile taki nóż kosztuje? Z pięćdziesiąt, a tu masz M cztery A cztery na przykład Asimov najtańsza, co kosztuje koło trzydziestu. A masz szansę na zarąbiste skiny. Ja bym to spróbował.
Dobra, raz się mówi, odświeżam i otwieramy. Dobra, poszło osiemdziesiąt euro.
Jakby tego Gut Knife'a Gamma Dopplera z tym zielonym patternem całym.
Poszło osiemdziesiąt euro.
No. Co dropłeś? Bowie Knife Fade.
Case Hardened. sto euro!
Ale... No, no mówiłem chłopie.
Case Hardened sto euro! Ej, ty, ty Krzysiek dobry jesteś.
No i zarąbiście, ale bajonet? Bajonet?
Nie, A K.
O, no i chłopie. Ej, ja bym go sprzedał w sumie.
Nie, nie, mog-, nie mogę sprzedawać, w sumie głupi jesteś.
Nie można tu sprzedawać?
Nie wiem, no nie wiem, nie będę próbował na razie, bo wiesz. Ej, dobra, mamy jeszcze piętnaście euro, co otwieramy? Może te jakieś banana albo coś tam.
Zapie... Czekaj. No właśnie, ja bym właśnie te...
Hellboy to jest nowe. Hellboy, Crazy Case.
Hellboya, no. Jest na promocji za trzy. Dawaj, lecisz.
Lecę, no, otwieram.
I to są wszystkie takie czerwone skiny. Jakbyś tak Hot Roda dropnął albo jakie rękawice, to panie. No.
No, tak. Mag dziesięć. <laughs> Za dziesięć centów. osiem.
<laughs> Dobra, po kolei lećmy.
Nie. Ej, z tymi emkami najlepiej. Nie, bo to chyba nie ma sensu tych.
A weźmy, poczekaj. A Spektrum za pięć dolarów tu jest? Przecież nie, bo w sumie dropnie nam jakieś gówno na pewno. Dobra, to tego nie.
A Zeus Mołotow? Co to jest?
A.
O nie, takie nie, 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 nie.
O właśnie, no.
Ja bym coś liczył na, może za kaczami, bo akacza jeszcze nie, a w sumie, a za wupą nie mamy dobrej A W P.
A nie, bo tu gówno rzecz.
Lecimy za wupami.
Nie otwieraliśmy z uspami. A z uspy? Jakby tak ten Confident, y, Kill Confirmed, Neo-Noir, Overgrowth, Orion. Tu jest dużo zarąbistych skinów, które mogą zwrócić skrzynkę.
Dobra, to otwieram. pięć euro leci.
Spróbuj Oriona, no. Już masz dwanaście, jedenaście, jedenaście minut odcinka ponad, także spoko.
No, Orion to by było dobre. No. Nie, raczej nie. Real. trzy euro. Real Bla.
No, to cztery grosze.
Dobra, to może ostatnia skrzynka to otworzymy to z zawupami, nie?
Dobra, no, no to otwieraj. Lecisz z tematem, Krzysiek. Tak teraz chłopie Lightning Strike, Lightning Strike i lecimy.
trzy, cztery euro, dobra. No, Meduza.
Albo taki Dragon Lore.
Safari Mesh, no kurde, czemu?
Dobra, dupa.
Tam raz dobre leciała, a tak to kurde. dwa euro zostało.
Ile?
Co?
dwa euro? No to weźmy, weźmy coś, jest coś za... E, White Fire tu jest. Operacja Phoenix. Operacji Phoenix otwórzmy.
Jak?
Jakby tak Asimov dropnął.
No.
Operacji Phoenix, tam jest na samym dole praktycznie.
Wiem, wiem.
Pod, ponad kolekcjami, a...
Dobra, leci ostatnie hajsy.
Co otwierasz? Feniksa?
No.
No to lecisz. Tak Butterfly, Forest the Path, albo chłopie jakiś nóż. Ogólnie byle co.
Eee, Mac za dwanaście centów.
Dobra, no to nieważne. Ej, sprawdź, czy się nie da sprzedać przypadkiem tego Akacza. Bo ten Akacz, on może być mniej warty na innych rynkach, bo to zależy od patternu.
E, dobra, w sumie mamy dwieście siedemdziesiąt osiem euro.
Nie zarobiliśmy nic?
Z, wy, z wygranych tych?
No nie straciliśmy tylko trzydzieści euro, no ale chłopie. Coś, coś rozdamy na giveawaya?
Poczekaj. Ale wejdź.
Może jakiegoś tego, nie wiem, coś rozdamy.
No. Rozdajmy te... Poczekaj, no w sumie... E, jakbym widział, jakbym miał dostęp do twoich itemów, to bym ci powiedział coś. Albo wiesz, e, na Poligonie...
Rozdamy te po cztery euro, po pięć. Rozdamy jak coś.
No, coś, coś tam na live'ie, nie? Pewnie.
No to tak, to ten, to wbijajcie przez mojego linka, dostaniecie tam chyba jeden euro na otwieranie skrzynki, możecie też, też wpłacać. No i co, ogólnie strona bardzo fajna, nie? Jaka jest twoja opinia na tą stronę?
Moja opinia na tej stronie jest spoko. Chociaż mogli, mogliby coś więcej tutaj dorzucić, bo kurde, te niektóre skrzynki to tak słabo, ale jesteśmy prawie na plus, więc nie jest źle.
No, no. Nieźle, no.
Bo wiesz, jakbyśmy, patrz, jakbyśmy byli na przykład takimi ludźmi, co mają dziesięć euro, bo wiesz, średnio tyle mniej więcej wpłaca, otworzylibyśmy te M-ki i byśmy dropli na początku tego, to hopie.
Nie... No, no właśnie. No.
To wtedy to by było... Także strona nie jest najgorsza.
A szansa jest duża.
O, o ile nie oskamuje. <laughs>
Nie, i tu macie ten dzwoneczek, kliknijcie. Strona bardzo fajna, możecie sobie też ładować pieniądze albo coś. No i to było chyba na tyle w tym odcinku, był ze mną Apis.
No, ja się z wami żegnam, czule, wy zostawcie łapkę w górę, do następnego razu, cześć.
No, widzimy się w następnym odcinku, siema.